There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again. Love, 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 love.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony OKTAVIANOx Official. W dzisiejszym odcinku będziemy odbierać konia na 60 dni właśnie takiego. Tutaj właśnie mam 500 tych gałek lodu, które są potrzebne do właśnie tego questa. Dobra, zaczynamy. No dobra, przynieś mi, dobra, to ci przyniosę. Elitarny czarny koń. Tak, chcę go, tak na 60 dni. Udało ci się, fajnie, pięknie. I to jest takie fajne, że jest na wszystkie klasy i dopiero czas leci, jak się gra, czyli jak się usiądzie do konia, to czas leci, a jeżeli się nie gra, to czas nie leci i tak to wygląda. No, taki sobie daje. I on daje 60 ruchu chyba, tak? 60 ruchu szybciej. Jest bardzo fajny. Na 60 dni. Wszystkie 500 gałek poszło. Okej, no to tutaj jest taki jeden ze mną koleś, to od razu cię pozdrawiam. THC Body. Dobra. No to mamy konia i tak dalej. No to byłoby wszystko w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie oraz subskrybujcie kanał. Piona.